Siema, z tej strony Rocky Wezor i witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak zapowiadałem u MaRcuSa na odcinku, który możecie sobie zobaczyć, mam link w opisie. Zapowiadałem opening, niestety konto odzyskałem trochę za późno i nie wydałem jeszcze trzydziestu ticketów, więc niestety jest trochę mniej skrzynek niż miało być. Więc w tym odcinku sobie otworzymy trochę skrzynek na początek, później sobie jeszcze może pogramy. Jak już możecie zobaczyć po mojej ikonce, trafiłem nową postać yy, na MaRcuSa odcinku. Leona trafiłem. Bardziej się z tego cieszę powodu, bo to jest jedna z legend, którą właśnie chciałem. No i jak już klub pokazałem, to macie tutaj klub yy, dziki kropka p l. Możecie sobie dołączyć, link także macie w opisie. Więc bez zbędnego gadania przejdźmy od razu do openingu. Później sobie właśnie zagramy tym Leonem. Trochę mi zwiesza, ale mam nadzieję, że nie będzie przeszkadzać. Na szczęście punkty do Leona, one się bardzo przydadzą. Planuję otworzyć jeszcze jednego megaboxa, bo na nic nie zbieram tych star pointsów, więc yy, no, otworzę takiego megaboxa. Tutaj to jakiś token doubler wleciał, także fajnie. Ja teraz najbardziej poluję na star powery, yy, szczególnie do, czekajcie, jaką postać wiem, no chyba Poco i Jessie, właśnie. Do tych dwóch postaci zbieram. Jakby do El Primo ten drugi też by fajnie wpadł. Więc otwieram na razie skrzynki. Mam nadzieję, że coś padnie, by było bardzo, bardzo fajnie, jakby coś padło. Mm. O, trzy gemy też spoko. Ja próbuję jak najwięcej uzbierać gemów z tego powodu, że mm, zbieram na osiem bita. Jak nie uzbieram, nie wiem, jak uzbieram trochę, to najwyżej dokupię trochę tych gemów. Bo osiem bita bym bardzo chciał mieć do tego skina. Więc chyba z tych zwykłych boksów nic nie, żaden Star Power nie dropnie. Mm, coś tak czuję. Chociaż punkty wlatują do postaci, których używam. Do Crowa na przykład bym chciał dziewiąty level w końcu wbić. Tutaj Jean jakiś. Yy, jakiś bonus. O, są gemen, fajnie. Yy, no i chyba to nic chyba tu nie będzie. Jakieś tam bonusy wlatują. Do Mortisa też zbieram punkty. Yy. Także no, teraz mogę opowiedzieć o mojej całej sytuacji, gdyż właśnie mm, ktoś mi się włamał na konto, musiałem je zablokować i poczatować trochę z Supercellem, tym supportem. Yy, więc yy, no po dwóch dniach, trzech, coś takiego, udało mi się te konto odzyskać. Także na szczęście. Jedyne co to, to po prostu e-mail zmieniłem i tyle. I ten typek już nie wchodził. Dobra, otworzyliśmy już wszystkie dwadzieścia cztery yy, zwykłe boksy. To możemy jeszcze sobie otworzyć big boxa jednego, z którego może coś dropnie. Fajnie było, ale raczej nie. Do Mortisa mogę level zrobić. Jakieś tam tikety.
Co ja tutaj... Albo nie. Szczerze, wolę chyba zrobić y, upgrade do Piper. Nie, możecie pisać w komentarzu, kogo zrobić na dziewiąty level. Czy Piper, Rico, Barley, y, czy Nita. Także możecie sobie y, zagłosować, kogo mam zrobić. Y, więc na razie zostawię ten złoto. I jeszcze, jak mówiłem na początku, mam tysiąc pięćset, to mogę sobie kupić takiego megaboxika na koniec sezonu. Więc raczej nic nie dropnie, ale fajnie by było, jakby ten Star Power jednak dropnął. Także trzymam kciuki i lecimy. Jest pięć, czyli dupa. Chociaż jakieś może dużo punkcików leci do jakiejś postaci. O, do Leona wleciałem, niestety tylko dwadzieścia dziewięć. Do Gina też fajnie. I gemy? Gemy, tak, niestety tylko trzy, ale to zawsze są gemy. Więc chyba raczej nic więcej nie kupię. Mm. Ile mam golda? W sumie dwieście golda mogę wydać, e, nie wiem ile, dwieście dziewięćdziesiąt. Nie, to nie będzie mnie stać. Chociaż jak może zagram właśnie mecza sobie. E, Zagrałbym starcie Leonem, ale no, żeby nie było, zagram sobie nowy tryb. E, Hot Zone niestety ja mam po polsku, bo zapomniałem zmienić, ale raczej nie będzie przeszkadzać. Mm. Więc no, ogólnie straszna afera była właśnie z tym y, kontem, gdyż y, miałem zagrać tego challenge'a, tego championshipa, ale niestety y, nie mogłem, bo gościu już mi zagrał i miałem trzy wygrane, znaczy no, dwie wygrane i trzy przegrane. Także no niestety. Zagram z tego hot zone'a. Mam nadzieję, że uda mi się tu ugrać to. Ten Dynamike trzeba go trochę tak... Nie wiem, to są niskie pucharki, więc tutaj nie spodziewam się niczego jakoś spektakularnego. Tutaj jakiś pan P się pojawił. To jest nowa postać, także niestety jej nie trafiłem, a szkoda. Bo no, bardzo fajna to jest postać. MaRcuS już ją tam yy, leveluje. Mainuje ją tak naprawdę. I fajnie, jakbym też trafił po pewnym czasie, chociaż nie spodziewam się postaci, gdyż właśnie trafiłem tego Leona, więc nie spodziewam się zbyt wiele. Ojojoj, dostałem. Chyba ma Bea na niskim levelu, bo nie zabiła mnie na jednego strzała, także jest jakiś... O nie, nie, nie! Uuu, jest jakiś plus tego, że gram na niskich rangach. Trochę będzie słychać, jak stukam w ekran, ale to... Dobra, jestem już po cięciu.
Mm, nic się głównie nie zmieniło, bo to było krótkie cięcie. Tylko kurde, trochę nas tutaj... Nie! Aj. Ja tu muszę te punkty zbierać. No nie. Najgorzej. Jakby ten Crow tam fajnie tak wleciał, to by było dosyć fajnie i by ich... Nie, niestety. Dwoma punktami. Mm, a szkoda. Dobra, jeszcze zagramy sobie jednego. Skrzynkę otworzę. Nadal Star Power, ale jest level do Leona. Chociaż to akurat mogę ulepszyć. Dobra. Zagramy jeszcze raz, może czwarty level będzie większy damage, to coś się uda ugrać. Ojej, długi matchmaking. Oj, to jakaś ścinka była, ale na szczęście krótka. No to oni pewnie pójdą na tą bliższą strefę. No nie, oni wszyscy poleźli dla mną. Najgorzej. No nie, goni mnie ten najbit. Ja się przejdę taki sneaky trochę. Tutaj sobie ponabijam trochę punkcików. I wlecę temu Coltowi chyba w plery. Wiem, że to trochę lamusiarskie, że auto strzelam, ale no jeszcze tak nie nauczyłem się dobrze grać tym Leonem, więc no ale jestem już na pocięciu po kolejnym. Niestety zginąłem, ale i tak wygrywamy, więc nic straconego. Mm. Takie wyciszone momenty właśnie będę wycinał, bo taka niezręczna cisza trochę. No ja sobie to podowiem, bo są akurat podwójne punkty. Aj. Więc tu zniknę. Zrobię taką obiegówkę. I pozdobywam punkty na drugiej strefie. Także to jest raczej wygrana już. Na pewno. Dokładnie trzydzieści trzy do trzynastu. Mm. No to chyba było na tyle z tego odcinka, taki krótszy, dziesięciominutowy. Mm, bo głównie tu chodziło o ten opening właśnie. Yy, a, jeszcze zapomniałem wam powiedzieć, że właśnie wbiłem trzynaście tysięcy niedawno. Yy, także No nawet spoko. Otworzyłem sobie mega skrzynkę, niestety nic nie trafiłem, jak w sumie tak naprawdę z każdej skrzynki z Trophy Roada, z tego megaboxa nic nie trafiłem. No, znaczy nic. Więc trochę smutno, ale mam jeszcze jedną szansę na czternaście tysięcy, więc może coś dropnie. Także no, to było na tyle z tego odcinka. Zajrzyjcie do linku w opisie, bo tam są kanały podane y, różnych moich znajomych. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.